Cześć, witajcie. Dzisiaj jesteśmy na żniwach. Kosimy, no, znaczy jesteśmy na swoich żniwach. Kosimy zboże. Zostawcie łapkę w górę i subika. Trochę już zacząłem po prostu, żeby było szybko. Powiedziałem po prostu na początku odcinka, a miało być challenge, żeby nie mówić. Dobra. No to tak jak mówiłem, dzisiaj będzie, jest, tutaj mamy żniwa. Ja zacząłem kosić, żeby nie przedłużać tego filmu, żeby nie był aż tak długi. I tak wyjdzie dużo minut tutaj z tego odcinka. Zostawcie, zostawcie łapkę w górę i, sub, i sub, subskrypcję. Napiszcie hashtag żniwa, przypnę wam serduszko. Już teraz umiem włączać komentarze. No i dzisiaj spróbujemy w tym odcinku skończyć, zrobić tutaj te dwa pola. Tam Kejsik stoi z przyczepami, może no stoi. Miniaturkę zrobiłem już też, jak kosiłem tutaj, to zrobiłem miniaturkę. Nie będę wtedy jakby marnował czasu, żeby zrobić tą miniaturkę. Tylko już będę miał ją zrobioną. No i mnie, dobra, mijaczek to tam. No jak mówiłem w tamtym od-, lecimy po, no nie, dobra, zaraz wam powiem. Lecimy po siedem, tysiąc siedemset subskrypcji. I tak myślę, że może nam się, jeśli będę, będziemy, będziecie sub, ten, lajkować tutaj te filmy, one będą, albo w ogóle będziecie lajkować yy, też filmy shorts, to będziemy, bę-, więcej osób nas zobaczy, bo będzie, yy, jak to się mówi? Bo jak są łapki, to wtedy jakby bardziej jest, jest, jeszcze bardziej ten film jest popularny. O to chodzi, dobra. Wam wytłumaczyłem, trochę, trochę się za-, zająkałem. Miniaturka zrobiona, fajna. Okej. Okay. Napiszcie, czy wam się, w komentarzu napiszcie, czy wam się podobało. I w następnym odcinku to na pewno na tym polu będzie rozsiewanie tego wapna. Wapno, a potem będzie jeszcze y, trzeba tym, jak to się nazywa, y, pługiem zrobić, a potem jeszcze będzie kultywacja. To nie będzie tylko, że się ten y, koszenie, po, ko, żniwa, y, kultywacja, siew, si-, tam czasami, no i, i nawiezienie, nawożenie pola. Tylko żeby było ciekawiej właśnie to będzie... O, już pełny zbiornik. Tylko żeby było No i się zagubiłem. Nie wiedziałem, zapomniałem co w ogóle, o czym teraz gadałem. No dobra. A, że będzie po prostu lepiej wam się... Znowu to powiedziałem. Będzie wam się lepiej oglądało filmy, bo jakby było cały czas to samo, kółko i to samo, to by było. A tak to co, co trzy, chyba co... Jak się zrobi trzy razy, razy żniwa, to jest po, ta... Yy, jak to się nazywa? No, robi się pługiem w polu. Orka. Robimy wtedy orkę. Orkę. Okej. Co? Nie, ten case jest za duży. No, jak trochę tutaj nielogicznie. Znaczy tak, że... No. Dobra, tak się tutaj się sypie. Ja zgaszę ten, te, ten ciągnik. Case'a naszego. <laughs> Widzieliście, jak się tam taką... No. Sypiemy zboże trzy tysiące... trzy tony tutaj się mieści. Tego wszystko tutaj zboża naszego. Soję mamy, żeby trochę się tutaj wybić w, tutaj z pieniędzmi, jak będziemy sprzedawać to zboże. Nie wiem czemu automatycznie jakby mi to odczepiało. Po prostu, <laughs> no nie, ile ja naprawdę coś mam, że teraz się przyzwyczaiłem do tego słowa po prostu i cały czas je gadam. Teraz jak powiedziałam to słowo po prostu, to że nie, po prostu się przyzwyczaiłem do tego słowa, tylko że przyzwyczaiłem się do słowa po prostu. <laughs> No. Do tego słowa. pięć minut odcinka mamy już zrobione prawie to wielkie pole. No potem będziemy robić tamto malutkie. Mm. Jak będziemy... Może za jakiś czas zrobimy teraz, spróbuję zrobić, postaram się zrobić live'a za jakiś czas i na tym live'ie będziemy robić nowe gospodarstwo, ro, stare, gosp-, stare gospodarstwo. Może będzie P G R, może będzie nie wiem jeszcze co.
Się wyciszyłem na chwilę. Kejsik tam. Te przyczepy, tam, tamte przyczepy, to mogę wam... Nie pamiętam, ile one miały pojemności. A, przed, a niedawno je kupowałem. A, czternaście tysięcy. To czternaście ton. U, to dosyć dużo. Ten kombajn mieści, tamten mieści pięć ton, New Holland chyba, gdzieś koło pięciu ton. Ten mieści trzy. To osiem ton łącznie wychodzi. Ten ma, ten New Holland ma teraz osiemdziesiąt, miał niedawno osiemdziesiąt procent napełnienia. No osiem minut odcinka dopiero? Jakoś szybko to ten czas leci, a tutaj... Mi się wydaje, że to bardzo szybko ten czas leci, a tutaj dopiero osiem minut odcinka. To jest naprawdę jakieś dziwne. Trochę. Dobra. No, zaraz koniec pola. Co, na pełna? No, nie ma. Chyba. Ale dobra, nie ma. Ale akurat dobrze, bo się ustawi. U-, ustawi się w to, nie będzie trzeba wjeżdżać, nie będzie trzeba odjeżdżać kombajnem, tylko się podjedzie pod kombajn i będzie. Trochę mało tutaj z tego pola wyszło. Ale tamten dosypie to będzie.
Dobra, włączę pracownika tutaj i pokosimy już tutaj te ostatnie, to zrobimy tym i teraz tutaj tym, tym kombajnem będziemy teraz robić. Ale jakoś szybko to leci tutaj te procenty, nie? Po co ja się was pytam, jaki tak... <laughs> W tamtym odcinku myślałam, że włączyłem komentarze, a one jakby się znowu wyłączyły. Jakoś dziwnie to bierze. No jeszcze tamto pole zrobimy. dziesięć minut odcinka. Kurczę mi jak. Oj, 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 oj. O, no mówiłem, że on mieści pięć tysięcy. Nie, nie, nie będzie sześciu. Dobra. pięć ton sześćset. pięć sześćset. Tylko co? Taki malutki. Ale to szybko tam. To pole, tamto pole, to pójdzie bardzo, bardzo, bardzo szybko. To jeszcze tyle, to ile tutaj wyjdzie? Trzy przejazdy. A i zapomniałam liczyć tutaj tym, ile tutaj wyjdzie przejazdów. Do kombajna chcę wsiąść. Nie tędy, ale dobra. Okej, wysypiemy tu. Nie gadaj, że będzie... Trzeba się oddalić troszeczkę. Dobra, sypię. Dobra, szybko to zrobimy. Tutaj to pole. Może na razie będzie... Nie wiem, czy jak... Hmm. Może ktoś tutaj chce pomóc na filmie. Yy, mi tutaj będę... Tylko będzie musiał się no, mnie słuchać.
I będzie, to, to będzie zastępca, jakby taki Adriana, zastępca dla Adriana. Bo Ad-, Adrian tutaj trochę co zajmie, zanim on tu dołączy. To nie wiem, może zrobię, y, zrobię jakąś antykietę i, albo zrobię shortsa i ta osoba, która się pierwsza zgłosi, to jej podam. Tylko jak tu podać jej tak tej osobie tylko kody, żeby inne nie zobaczyły. Hmm. Albo dobra, damy jakoś radę. Tutaj tak zrobię, żeby bizon miał, tu, żeby bizon, bizon tutaj zrobił jeden przejazd idealnie taki. No dobra, ja będę brał, ja będę brał tutaj całą, całą, moją całą szerokością i tyle, ile zostanie, to to już weź, weźmie bizon. To, to tak szybko? Ja myślałem, że on jest dalej. Ja się nie spodziewałem. Hmm, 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 hmm. Ile minut odcinka? trzynaście. O, pomocnik tutaj, czyli bizon ma już prawie osiemdziesiąt procent naładowania, czyli gdzieś tak trzy tysiące. A może nawet i nie. Dobra, to skończę. Ja już podnoszę. Sypnę tutaj. <laughs> Dobra, jedziemy. Ustawię tutaj, puszczę szybko pracownika, ustawię bizona, albo go wy-, na, wysypię zboże z niego. Te, teraz jakoś bardziej ten odcinek lepszy mi się wydaje teraz jest. Bo znaczy nie robię już tak, że skosiłem trochę pola i kończę odcinek, tylko jest jeden odcinek tutaj i prawie jest dłu-, dosyć długi. Znaczy, znaczy nie jest taki właśnie długi, ale dużo rzeczy, dużo jest zrobione na nim. Dobra, wysypiemy. On nie ma tam pełnego. Zobaczymy, ile miał procent. Uff. Może będzie cała przyczepa. O, widzicie. Wymaga zaorania i wymaga wapna. Trzeba będzie kombajn wydmuchać po odcinku. Oj. Może go um-, ten kombajn umyję. O, miał trzy tysiące, tak no mówiłem.
No to jedenaście tysięcy na tej przyczepie będzie, to potem trzeba będzie jeszcze trzy tysiące, jeszcze jeden cały zbiornik tutaj bizona i będzie cała przyczepa. Dobra, ustawiamy się tam. Szybko. piętnaście minut odcinka. Hmm, może tego ustawimy w tą stronę. Tak, dobra. Ja będę teraz bizonem. <laughs> Nie wiem czemu, zawsze lubiłam robić takimi maszynami. Albo tutaj będę robił tak naokoło. O, wiem jak to zrobię. Pół, te, pół skosi ten kombajn, a pół skosi ten kombajn. To teraz ustawię się. No, jest taka prawie, prawie połowa. Bizon będzie miał trochę większą połowę. Zobaczymy, w którą stronę też pojedzie. Jak pojedzie w lewo, to będzie dobrze. szesnaście minut odcinka. No, zero siedemnaście. A film możemy do dwudziestu pięciu minut. Ale nie wiem, czy tak długo chcę robić, czy już skończyć odcinek powoli. dwadzieścia minut i kończymy. I pojedzie. Dobra, ja go może ustawię tak. Będzie od razu lepiej. Okej. Dobra. I koś, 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 koś. Niech się ustawi równo. Dobra, a ja wezmę case'a na to pole. No. A, to potrzebny na... To potrzebne jest tysiąc. To nawet nie połowa zbi- to nie jest połowa zbiornika bizona. Dobra. Mhm. Fajny komfort ma ten tutaj case'ik. Zgaszę go może, żeby tyle... A, on tak dużo nie pali, ale lepiej go zgasić. Paliwo teraz drogie. Dobra, wezmę już tego bizona. <laughs> Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.